No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is The Forest, tak? Witajcie widzowie w następnym odcinku z The Foresta, w ogóle dawno nie było, w sensie dawno nie było, kurde, <clears throat> dawno nie było odcinka z The Foresta, w sensie no troszkę przerwy było, ale to było związane z takimi, nazwijmy to, problemami technicznymi. Nie wiem w sumie czemu się z wami w ekwipunku witam. Może się chciałem pochwalić, jaki już ekwipunek zebraliśmy. I przyznam, że powoli zaczyna mi brakować. Tak kurde przytryhardowałem tą grę, że powoli zaczyna mi brakować pomysłów na odcinki. Ale co, dzisiaj będzie odcinek, kurde, pod tytułem Robimy wyprawę na szopy. I być może trochę sobie powalczymy, bo znowu się mamy kosę z kanibalami, jak słyszeliście już przed chwilą. No i co? W sumie to mamy z wszystkich broni, jakie mamy, to mamy wszystko. W sumie na cel stawiałem sobie zdobycie jedynie nowoczesnego łuku i katany. A zdobyłem w sumie wszystkie bronie chyba możliwe w grze. Nie wiem, no co tam mamy? <clears throat> Współczesną siekierę, zardzewiałą siekierę, rakietnicę, pistolet skałkowy, kusza, trochę strzałek do niej, współczesny łuk, katanę mamy, siekierę z samolotu, oczywiście startową, procę. Jedynie co to brakuje tej siekiery własnej roboty, ale ona jest w sumie taka... A ją tutaj gdzieś miałem. <clears throat> Witam się z wami w tym pomieszczeniu, bo... A no, ona chyba tutaj jest. Nie, tu jest łuk i pałka i to tam gdzieś na to w pieńku chyba była bita. Witam się z wami tutaj, bo musimy skraftować jakiś szybki pancerz ogólnie. Bo jak słyszymy, to mamy chyba kolegów ogólnie. Mamy ogólnie chyba kolegów, także... No, mamy 9 kości, także za wiele tego pancerza nie zrobimy. Ale o kurde, czemu, nie wiem czemu, ale takie zajebiste akcje zawsze mam. Kurde, przy wyłączonym nagraniu. Ostatnio sobie odpaliłem tego The Foresta po tej przerwie, że tak to nazwę. To po prostu tak mnie zaczęły... 4 mutanty na mnie nagle zaczęły lecieć, jak tam przy samolocie byłem. Także nieźle. Zobaczymy, gdzie wy tam jesteście, koledzy. No i co, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, jak się cieszycie na kontynuację serii, bo w sumie niedługo będzie rocznica już. No, seria długo nie będzie trwała. Ta. Z The Foresta. Bo tak planowałem ogólnie z 20 odcinków właśnie, żeby zrobić. Kurde, nie to. Będzie mi się dziwnie walczyło, bo dawno nie walczyłem ogólnie.
A, mamy hedzika. No nie mówcie, że uciekli, no co wy. Koledzy. Nie zabierajcie mi fanu z rozgrywki. Dobra, będę zły. Będę zły i cię podpalę, ziomek. Wow, ammo mi brakło. No jestem też ogólnie deszko chory. Może być słychać po głosie. Ale no co, odcinek trzeba nagrać. Trudno się mówi. Nie lubię nagrywać, jak jestem chory, ale powiedzmy, że nie miałem wyboru. O, tutaj mamy jeszcze te straszaki, że o. Lekki pancerz też się nam przyda jak najbardziej. Nie wiem w sumie, który jest lepszy, czy klasyczny z jaszczura, czy kamuflujący, ale ja zawsze sobie robię kamuflujący, mam dużo liści w sumie. Dużo, niedużo. W sumie jestem z siebie też dumny, jeżeli chodzi o The Foresta, bo nigdy wcześniej w niego, <clears throat> w sensie jakiegoś tam kraka grałem, starszą wersję, taką betę tej gry. Ale jestem w sumie z siebie dumny, bo zacząłem na normalnym poziomie trudności i w sumie to jest moje takie pierwsze pełnoprawne podejście do The Foresta, a jest naprawdę całkiem dobrze. A, nie trafiłem. Za szybki był. No. Ajajaj, kurde, jak to tam ta fraszka, że była. Szlachetne zdrowie, coś tam, coś tam, dobra, nieważne. Tak. Łapek w górę, soczysty komentarz, lecimy z filmem, z tym, co mieliśmy robić, kurde, mi się kichło. No. Lecimy. Gdzie to mieliśmy iść? Na szopy. Także bierzemy prowiant i idziemy. W sumie ja mam dosyć jedzenia i w ogóle i... No, ale... Zabierzemy, bo tutaj mamy trochę takiego starszego już. Trzeba zjeść. Kurde, ptak się zbagował w tym. Mam nadzieję, że po drodze nie napotkamy żadne mutanty, bo ostatni odcinek z The Foresta jaki był, to była też bitka z mutantami zarąbista. Taka dowalona, także <clears throat> powiedzmy, że wrażeń mi wystarczy może. Jaki ja tam mam, kurde, domek jakiś budowałem? A, dobra, chyba wiem, tam namiot zostawiłem, kurde, ten jednorazowy. To muszę się tam przespać, to się rozwali, albo go tak rozwalę normalnie. Biegniemy, kurde, przez ten lasek jakieś dzikusy, bo się boję, żebym Żebym przypadkiem znowu jakichś mutantów nie spotkał. Jednego jeszcze mógłbym na solo z nim iść i na bitkę, ale no właśnie, no właśnie i gdzie oni są? To jest najgorsze, że nie potrafię ich zlokalizować. A gdzieś go już słyszałem. To mnie właśnie obawia. Dobra, idziemy do wioski nad wodą. Także mamy tutaj w razie co wieżyczkę. Bo z mutantami jednak wolałbym się szczególnie z grubym trzymać na dystans. No nie słyszę go, dobra. Może mam nadzieję, że był gdzieś dalej. I że teraz go nie spotkam przypadkiem, ja pierdzielę. Spokojnie, Hawajes to tylko drzewo. Tutaj mamy jaskinię, gdzie byliśmy po siekierę. Tak. O, tutaj mamy totemy. Kanibali, a tu mamy zaraz główną wioskę chyba. Jak dobrze się orientuję w terenie. Tak jest. Nie rozwalili mi tego znacznika i dobrze. A tu jest dużo fest, kurde, tych. Przy okazji właśnie dobrze, że akurat idę, mam 5 puszek coli tylko. W sensie to i tak jest w sumie po drodze. Na nasze tytułowe szopy. Pracze. Ale dobrze, jak tu jestem, to już sobie trochę płyt pozbieram i w ogóle, co jest fajne właśnie w tej wiosce, że mamy dosyć sporo lootu ogólnego. Przepraszam też, jak mi będzie właśnie trochę gardło siadało, ale no za ciekawie nie jest, że tak to nazwę. Ze mną tutaj. Mam serio, mam pełno dynamitu? Ostatnio tyle wysadzałem, to myślałem, że napijemy się. Ostatnio tyle wysadzałem, to myślałem, kurde, że mam mniej tego dynamitu już. Dobra, nie chcę przebywać też zbyt długo w jednym miejscu. Tutaj ja pierdzielę, Hawajes weź się wysłów porządnie po polsku. Tutaj tą okolicę trochę kojarzę, bo jak możecie pamiętać, tutaj mam na moim takim pierwszym save'ie z Foresta wybudowałem sobie bazę. W sumie ta baza jest taka trochę lipna, ale no niedaleko jest. Także no.
Zobaczymy, czy tutaj w sumie jaka tutaj jest taka, że tak to nazwę, okolica. Przepraszam za wulgarny nick kolegi, o ile w ogóle nakładka mi Nvidia Steama przechwytuje powiadomienia ze Steama, bo w sumie nigdy nie zwracałem wcześniej na to uwagi, bo tam mam wyczaskane na to. No. Szkoda tylko, że muszę tutaj to obejść dookoła, że to jest na takim podwyższeniu tak jakby, ale no co. Mówi się trudno, nie? Nom. Tutaj mam następną mini wioskę kanibali. Następną jaskinię, w której chyba byłem, nie byłem. <clears throat> Tego to nawet nie wiem. Jakbym miał tak w sumie wszystkie jaskinie tutaj zwiedzać, to naprawdę byłoby nieźle. Dobra, bierzemy nasz łuk. I ogólnie musimy tutaj poczekać, musi się okolica trochę uruchomić. No, dla początkujących graczy The Foresta ogólnie tutaj jest tak zwane jeziorko szopów, czy coś takiego. No, rybki się już uruchomiły. Jeszcze musimy poczekać tylko na szopy. Tak jest, mamy jakąś łanię. A szopów na razie nie widać. Musimy może trochę też odejść. O, mamy jaszczura chociaż w sumie. <clears throat> Jedna dobra rzecz. O nie, mam pełno, dobra, trudno. Teraz dobre pytanie, czy ja jakiegoś szopa tu wynajdę. <clears throat> Królik jakiś jest. Jaszczur jest, ale szopów nie widzę. O, mamy już pełno jeżówki, czy jak to tam się nazywa. Co tutaj jeszcze było? A, dobra. Trofeum, jakbym chciał. Ale to nie chcę. O, jagódki mamy tutaj. <clears throat> Widzę, że jadalne. Także super. Ajajaj. I spierdzielił gościu.
Zwierzyna mi uciekła łowna. Czyli no. Tu jest królik, no jak to tak wyprawa na szopa bez żadnego szopa? Nie może być. O! Chyba był szop. Centralnie go pod nogami miałem. Tak mi się wydaje. Także ciekawie. Tylko że teraz nie wiadomo, gdzie spierdzielił w sumie. O, jest, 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 jest. Tutaj jest, mam nadzieję, że go trafię. Trafiłem go chyba. Tak, mamy szopa, zarąbiście. W sumie głównie to on ma to futro z szopa jest najważniejsze. A mięso to tam jak to mięso, nie? Także dobra. Zrobimy jeszcze małą nocną atrakcję ciekawą. Mianowicie skorupa. I sobie po prostu stąd zjedziemy. Żeby się nie pierdzielić. Jak to się robiło? O, jedziemy! Ui, o, ale trochę licho. Ale jedziemy. Jakoś jedziemy, trochę wolno, ale jedziemy. To żeby bez daleko w sumie, ja na tym się najlepiej po śniegu zjeżdża, ale... <clears throat> Ale no. No to żeśmy całą jedną skórę zdobyli. I oczywiście futro z szopa. Które... Czy przyda mi się do czegoś jeszcze? Nie. Kombinezon mamy zrobiony. Także wiecie. W sumie taki troszkę bez sensu odcinek, ale Dla mnie bardzo przydatnym, bo kurde, naprawdę przez ten mój problem z dyskiem to miałem taką przerwę od tego The Foresta, że troszkę muszę sobie po prostu też samemu pograć, żeby nie było wstydu, nie, że 80 godzin mam w tej grze, a kurde, tak mi licho idzie granie. No i na pewno przed ostatecznym odcinkiem, gdzie będziemy kończyć fabułę, no to muszę zdecydowanie trochę walkę poćwiczyć. Nie jest może ona jakoś bardzo wymagająca w tej naszej grze, ale jednak dobrze jest mieć ją opanowaną, tak? Dobra, coś zjemy w sumie, bo wziąłem tyle tego, że do jedzenia, że jak najbardziej mi starczy. No. Ciśniemy, mam nadzieję, że żadnych mutantów nie spotkamy po drodze, bo jak nie, to mimo wszystko nie zrobiłem zapisu przed wyjściem, a to było w sumie trochę głupie. Widzę, że już marznę, to kombinezon sobie założymy po prostu. O i po komunikacie widzę zarąbiście. O to chodzi. No i mam nadzieję w skrócie, że nie będziemy mieli mutantów, bo u mnie te mutanty jakoś się grupami respią i kurde, może być ciężko w otwartym polu z mutantem walczyć. Jeszcze zazwyczaj do mutantów zawsze muszą kanibale dołączać, także no może być ciężko trochę. O, mamy nasze spanko. Tylko teraz dobre pytanie, czy możemy iść spać już? Odpowiedź brzmi nope. A nie możemy. To fajnie. No to mamy jeden problem z głowy, zaśmiecanie mapy. Czego nie lubię robić. Świeże, świeże zjedz. Okej. Wypijemy jeszcze wody. Wypijemy coli i możemy wyruszać. Mamy jeszcze do zdobycia roller coaster. Ale myślę, że nie będziemy się tym zajmować. O kurde, się na totemie zawiesiłem. Jesteśmy znowu przy wiosce nad wodą. A w tej wiosce jak jestem, to często zostaję zaatakowany, ale tym razem widzę, że w okolicy chyba spokojnie. Chyba. Zawsze jak tutaj coś mnie atakuje, to tą wieżę spierdzielam szybko. Ale mam nadzieję, że tym razem nikt o mnie nie pomyśli, żeby mnie zaatakować.
Bo ja naprawdę nie wiem, czy tak działa po prostu mechanika The Foresta, czy u mnie tylko tak jest, że jak siedzę w bazie, to mnie bardzo rzadko atakują, jak już to przyjdzie jakaś grupka kanibali, jak na początku, zabiję jednego i uciekają, a mutanty rzadko się zdarzają, a jak kurde wyjdę gdzieś chodzę po mapie, się przemieszczam, to nagle na mnie lecą jak głupi, kurde. I słyszę gdzieś jakiegoś mutanta. Także niedobrze, bo do domu jeszcze kawałek. A słyszę gdzieś tu mutanta, także... I akurat przy samolocie, nie? Tak jak ostatnio. Mam nadzieję, że nie jest gdzieś albo z lewej, albo z mojej prawej. Albo przede mną, że gdzieś nie jest. Tylko że gdzieś jest tam z tyłu akurat za mną leci. I że zdążę wbiec do bazy po prostu. Ale widzę, że się udało. Nic za mną nie idzie. Także nie wiadomo, czy nas jakiś mutant nie zaatakuje, ale widzę, że się rozpadało. Także ciekawie, ciekawie, ciekawie. Naprawdę ta moja baza jest całkiem dowalona. <clears throat> Dobra, to mogę zdjąć w sumie. Możemy założyć nasze zbroje. Kurde, no się zawiesiłem na szaszce, no. Ogólnie to <clears throat> jestem zarąbistym budowniczym w tej grze. Zobaczcie tylko na moją palisadę. Ja myślę, że żaden mutant się tutaj nie przedostanie. Tutaj te fortyfikacje oczywiście ulepszyłem, bo po prostu tutaj masne ataki ostatnimi czasy szły, ale obecnie się już uspokoiło. Także w sumie jest naprawdę fest spokojnie tutaj u mnie w bazie. No i jak chcę powalczyć, to właśnie tak jak mówię, muszę kurde, nie wiem czy mówiłem, ale no. No ogólnie to muszę z bazy wychodzić, bo no w bazie nie chcą za bardzo mnie atakować, jak jestem, nie? No właśnie miałem tutaj kwiatki se posadzić w sumie, jak mam te, to posadzę je. No. Od razu spokojniej mamy. Kurde, psie nie szczekaj, mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie słychać, no. Pancerz na finał jest naszykowany. Całkiem dowalony, bo jest chyba prawie full z mutanta. Także najlepszy pancerz w grze. No. I co, tutaj sobie zacząłem trochę magazynować oczywiście. Tych skór to w sumie trochę mam, także niepotrzebnie w sumie się wybrałem, ale no tak sobie lubię jakieś właśnie takie ramki ze skóry porobić i w ogóle to no.
Dobra, tak patrzę jeszcze na ekwipunek. Łebska bomba, nie wiem, po co to skraftowałem. Chyba pod achievementa jakiegoś, jak dobrze pamiętam, o ile jest jakiś achievement z tym, nie wiem. Nie pamiętam już. Czy ja coś chciałem jeszcze zrobić w sumie? Materiał wybuchowy myślę, że jest dobrym pomysłem dobrym do zrobienia na odcinku. Ile mamy zegarków? I cały jeden zegarek, o nie. To już nie zrobimy tych, mogę mołotowy porobić jeszcze chyba. Jak się orientuję. Alkoholu mam akurat pod dostatkiem, bo zawsze w samolocie jest, także na spokojnie mogę mieć full mołotowów zawsze w ekwipunku. I myślę, że na walkę z Megan <clears throat> myślę, że nie wiem w sumie, jaką taktykę podejmę, ale startowo myślę, że łuk na pewno będzie używany i katana. A czy coś jeszcze, to nie wiem, no w sumie mam sporo różnych rzeczy, także mołotowów też będę mógł używać. Jak będę chciał jej pod nogi te rzucać czy coś. Jak chodzi o zakończenie gry, no to oczywiście je znam, ale postaram się ładnie odcineczek nagrać, nikomu nie zepsuć. <clears throat> No może jakimś cudem jeszcze są osoby, które tego owego zakończenia nie widziały, także nie będę jakoś, wiecie, no. No i co? Myślę, że z tego odcineczka to było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy, kurde, trochę się rozgadałem, ale to nic. No co, łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego odcinka z Foresta, bądź też innej gry. Elo.